Czekam. Zdematerializował się.
To się pojawi tu może.
Nie. Tu się koło mnie pojawi.
No ku...
Fuck.
Twoja.
Leć szybko, naokoło.
Lecę, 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 lecę. Lecę, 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 lecę. Włączać?
No, pytaj się mnie dłużej.
<laughs> O.
Dobra, już.
O, wylazł.
Wyszedł?
Co za skurkowanie.
<laughs> Oj.
Trudniejszy jest niż przedtem.
Nie, banalne. Dobra, czas rzucić spraya. Gdzie jest ten spray mój?
Zdematerializował się.
Ano. Pod nami uważam, bo się.
O, tam.
No i jest teraz przepieprzone, bo nie ma gdzie uciec.
What the f...
Na odległość.
Nie za dobrze mu jest?
No, nie uruchamiaj jeszcze. Tu jest granat.
Nie, nawet się nie da.
Spoko. I on teraz tutaj wejdzie, czekaj.
No.
No dawaj tutaj, cipo. No wchodzisz, kurwa, jakbyś wchodził w dziewicę, no.
Co on zrobił? Już?
Odpalaj. No pewnie.
Dobra.
Bo go trochę przypaliłem, wiesz? Zdematerializował się? Nie. Dobra, powinien być w środku.
No jest, jest.
LOL. Za teksturami pokazywało przed chwilą. A nieważne. Dobra.
Uff.
Zginie. <laughs> No. Pa, para, pa.
Uff, było ciężko.
Nie. <laughs> Poczekaj sobie na Weskera.
Spokojnie.
Dobra.
Dałem ci ammo do shotguna.
On tam... No, przeładuję sobie. Ja mam jeszcze tu karabinu trochę amunicji.
Spoko, do karabinu mam pełne.
Dobra, no to lecimy teraz do końca rozdziału.
A no, ja miałem klucz.
To klucz jest wspólny, wiesz, chodziło. Mimo że jeden klucz, to go mogą używać dwie osoby.
O, handgun?
Dobra, ja sobie wezmę dwa.
Ja sobie wezmę jeden, ty sobie weź dwa. Nie wziąłeś tutaj, to ja sobie też wezmę. Tutaj. Kolejny emblem.
Co? No.
Haha, on lepszy.
Nie, po prostu mi tutaj blokowała ta siatka. No i tak. <laughs>
La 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 la. Wesker.
Let's go.
Tym starym rzympem odjechali sobie.
Grunt, że uciekli.
Nie mogli z Hammerasa wziąć?
Bo ja wiem.
I got
I teraz sobie zdekodują dane.
the OW that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
Only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too. Chris to HQ, do you copy?
This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. I believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and are on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
No, w kopalni będzie wesoło.
You ever get the feeling you're expendable?
Spokojnie, najpierw musimy do niej dotrzeć.
Tam. A i oto koniec rozdziału. 1, 2 bodajże.
Brawo. Gratulujemy.
Ranga S.
Ja mam rangę A.
No cóż.
1500 punktów. 65, ja mam A, 7 też mam A, ja mam B. Okej.
No i tym razem sobie ulepszę coś już może. Chyba że nie będę mógł nic jeszcze ulepszyć. Ale... Dobra. Ja jestem gotowy.
Więc ja na razie nic nie będę ulepszać. Znaczy, no, na razie zbieram kaskę trochę.
Dobra. To się bawimy.
Pykamy. Co tu jest? Tu jest MP5, tak?
No.
Sheva!
Czas na skarb.
Pum. Czas na kasę. Bierę tego nie było.
I bodajże czwarty emblemat.
Mi się... Czwarty już?
Mhm.
Mhm.
Dobra.
Śmigamy tam. Jutro od rana sobie popykam na rowerze chowie. Chyba że będzie burza. O! Pięknie. Oj, coś.
Co się znowu stało?
No nic, jesteśmy... Uwaga, nie wchodź tu. Bo to wybucha. Znaczy...
Wiem. Spokojnie, czekaj. No niech on to może spadnie. Nie uda mi się go tutaj zepchnąć. No padnie. <laughs> To było chamskie.
Uwielbiamy takie sceny. A tam. Co jest z 2 metrów? Patrz, jak jest synchro, chamie.
<laughs> Oj. Tu jest kolo za ścianką, wiesz?
Właśnie tu nic nie ma.
Oj, uwierz mi, że jest. Idź tam, idź te psy striggeruj.
O! Łoty gnoju.
Idź tam te psy striggeruj. A ja tutaj postoję w górę.
Skąd, co zrobić?
Striggerować, czyli inaczej mówiąc uruchom te psy, co tam są. To są wszystko oskryptowane.
Ej.
Da sobie psu szybko wróć do góry, nie?
Czekaj, tu mam beczułkę. O, spray w niej jest. Nie roślinka, tylko naprawdę spray. Dobra.
Dobra.
Gdzie one są, te psieski? Tam. Gdzie to żółte świeci, ta?
Nie, w złą stronę idziesz.
No kieruj mnie, kieruj.
Tutaj. W lewo i w lewo.
No. A, tu się włączy scenka ta.
Teraz się wróć z powrotem od razu, no.
O kur...
Mówiłeś, żeby się raz wrócił.
Spoko. Już się wracam. Ty stary, on skoczył tu chłopie obok mnie. Jezus, broń mnie. Broń mnie.
Staram się, wiesz. Spudłowałem go? Jak to?
No to wygląda... Dobra.
Psy biegają sprintem, kurwa.
To psy są.
Nie widzę go.
Ja też nie.
Tutaj jest jeden pode mną. A drugi nie żyje, dobra.
Fuck yeah. Dobra, jest git.
No, skaczemy.
Wszystko?
Tak, wszystko.
Dobra, no to pięknie.
Teraz ja muszę przeładować broń.
Ja, wiesz, w pistoleciku pięknie, ładnie wszystko.
Dobra.
No to stąd wybiegły, nie?
To jest kolejny Claymore, no.
Ha, ha, ha.
Dobra, to lecimy teraz tu.
No.
Czekaj.
W dupę kopnął.
<laughs> Dobra. Teraz tu.
No, już idę. Hop.
Znasz sposób, nie?
Dostałeś coś na GG? Czy to ja dostałem coś na GG?
Ja nie dostałem nic.
Sposób? W jaki sposób?
Ja mam wyłączone GG.
O ku! Pies mnie użarł.
Czemu się dziwisz?
Wpadł na beczki, chamie.
Dobra. Pies sobie nie żyje gruby.
Co to za jakiś hopie? What the
Klon Matiego.
Z tyłu. Za mną coś jest?
Już nie. Uważaj, uważaj, uważaj.
No stary, z dwóch stron do mnie zaszli. Lol.
Spoko, uleczyłem cię. Skąd się tu pies wziął?
Kurwa, gdzie jest ten jebany? Grubas. Jeszcze? Idzie piesze.
Nie. Już nie.
Mhm.
O, tyle dobrego.
Pies u dołu zmutowany. Dostał. Dobra, tyle. Jeden skarb, amunicja do...
Granata chcesz?
Tego mi się przyda, to przeładuję. No.
Mam zielony, wiesz.
Dobra. Nie trzeba teraz.
No wiem, ale mówię tylko, że mam.
Tu jest czerwony, wiesz? To się go lepiej skombinuje z tamtym, będzie lepszy spray.
No właśnie, to.
Tu jest czerwony jeden.
O, ja biorę do handgun. I się bawimy.
Gdzie to jest?
Combine tu. Dobra. Combine.
Karabin sobie zamienimy.
Jaki karabin?
MP5 mam, wiesz?
A, tu trzeba będzie w beczki strzelać, tak?
W beczkę jedną po prostu. Czekaj, daj mu tu podjechać. Dobra. I teraz czas na przykampienie ze snajperem.
To są dopiero choćby. Dostałem z tyłu gdzieś? What the f...
Dostałeś, no.
Dwa razy. Tylko nie wiem kurna skąd.
Quickscope. Kurwa. Czemu mnie nie osłaniasz? No.
Bo ja z tyłu dostałem HP.
Nie mogłeś dostać z tyłu, bo z tyłu nic nie ma.
No to skąd ja dostałem?
Nie wiem, dostał gościu w głowę. Nie trafiłem. Koniec amunicji.
O, handgun.
Dostał w łeb, dobra.
O, kolejny handgun, super.
Okej. <laughs>
Hop. Dwie beczki.
Tutaj będzie kolejny emblemat.
Tak jest. A tu są dwie beczki. Rifle ammo, to ci od razu dam.
Mi by się przydał teraz, wiesz co?
O, checkpoint.
HP.
Co się uruchomił?
Ja nic, psy po prostu przybiegły.
I odliczę.
Dobra.
Stój, stój, halo, gdzie?
Spokojnie.
Tego to możesz ze mnie zdjąć, naprawdę.
No chciałem ci kurna dać wcześniej ammo, tylko gdzieś wybiegłeś tu właśnie. I się trochę nie dało, że tak powiem.
Dobra. To mam full, to mam full, dobra.
Kanały. Chcesz, to ci mogę psiknąć.
Nie trzeba jeszcze. Dopiero miał critical.
Error.
Come on! Sheva!
Tu, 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 tu. Come on.
Critical error.
<laughs> Dobra.
O, mi się odbiło. Ale się naćpałem.
Tutaj będziemy mieli... Czekaj, czekaj.
Spoko, chłopaki są niegroźni przecież.
Something's coming. Watch out!
O, doprawdy. Ja tam przebiegam. <laughs>
A też se przebiegnę. Nie będę gorszy.
Mówiłem ci. Dobra.
No, ty tu właśnie.
Tu jest jedna roślinka.
Jak cię dorwią, to będzie kaplica. Ty się tak nie oddalaj ode mnie, bo jak będziesz miał critical error, to będzie kaplica.
Tu nie ma nic. Stary, tutaj nie będzie critical error, ponieważ tutaj trzeba będzie coś uruchomić pierw.
Aha.
Ta gra jest oskryptowana, więc mniej więcej wiem, gdzie są te skrypty. Dobra, mam jeden herb.
Ja mam drugi.
Ty masz, daj mi ten drugi. Dobra. Dałem ci go, ulecz nas teraz. Dobra.
Proszę bardzo.
Ci mieli full HP.
Dokładnie, nie inaczej. Przez wodę, nie boisz się krokodyli ani... Ma jakieś dziwne paski na wodzie, człowieku.
Tutaj nie ma. No. Nie wiem czemu takie, no ale...
No cóż. Życie jest okrutne.
Takie są widocznie, dobra. Teraz tak.
Melony.
To piąty emblemat bodajże.
Shotgun shells.
Mi jest potrzebny granat, wiesz. Jaki dobry głos.
No cóż, ja nie mam.
Spoko. Tu powinien być jeden handgun. Hand grenade. Dobra. Tu